Cześć, jestem Graku. Od kilku lat zajmuję się tworzeniem map do Euro Truck Simulator dwa. Lubię się rozwijać, dlatego też doceniam proste poradniki od pasjonatów. Postanowiłem stworzyć od nowa serię poradników po polsku, abyście i wy mogli zacząć swoją przygodę z Map Edytorem. Prefaby to kolejna kategoria, którą omówimy sobie, czyli tutaj mamy kategorię Terrain, Road i Prefab. Zaczęliśmy od Roada, lecimy dalej do kategorii Prefab. No i tak, są to różnego rodzaju obiekty, takie jak na przykład firmy, jest to tartak z Baltic Sea, są to dealerzy ciężarówek, w tym miejscu jest to akurat firma transportowa, no ale także to są e, dealerzy ciężarówek. Są to różnego rodzaju ronda, skrzyżowania, zjazdy. Z tego buduje się również yy, węzły drogowe. Zaraz Wam to pokażę. Weźmy sobie na przykład cross. No i tutaj powinniśmy mieć węzły. Nie, tu nie ma węzłów. Fork. No, tu są elementy od węzłów drogowych. Jak widzicie, dajemy sobie na przykład tak. Potem mirror. No i z tego już budujemy dalej węzeł. To również będziemy sobie prawdopodobnie omawiać na naszych poradnikach, jak budować węzły. No ale tak, co te prefaby w sobie mają? One są bardzo podobnie zrobione jak yy, drogi. Mają dużo bliźniaczych ustawień, ale mają też trochę innych. Jeżeli chodzi o to, no to tutaj mamy niegenerowanie ściany, ruch A I, B, brak ruchu A I, yy, cienie od drogi, no activation to prawdopodobnie chodzi o to, aby się po prostu nie aktywował po tym, jak y, użytkownik na niego wjedzie, ale nie jestem pewny. Ignorowanie cut plane'ów, y, brak dyty, brak, że tak powiem, wysokiej jakości y, roślinności. Custom semaphores, tym jeszcze się nie bawiłem. Nie wiem, jak to działa, ale to dotyczy sygnalizacji świetlnej. Normalnie sygnalizację świetlną wybieramy sobie tutaj, co Wam zaraz też pokażę. Ferry entrance, no to jest prom, state border to jest granica, no tutaj jakby można było prawdopodobnie stanu, ale pewnie też można to jako granica państwa. Niska jakość roślinności. A to ciekawe, od, od czego jest no detail vegetation, a to pewnie dotyczy e, trawy. Tutaj mamy niską jakość roślinności, brak kolizji, pokazuj na mapce, odbijanie się w wodzie, no i tunel. Dodatkowo prefaby mają też additional parts, także to są elementy, które możemy sobie dodać do naszego skrzyżowania. Niech, niech my przejdźmy w tą kamerę wolną.
To widzę, że akurat się nam nie pojawia, ale... Aha, bo to były kolizje. Bo col to jest kolizja, a S W no to już są, że tak powiem, y, obiekty, które sobie dodajemy. No i tu w zależności od tego, co wybierzemy, dodajemy także kolizję. Czyli to są wysepki. Jest to bardzo fajnie, bo my w Polandzie stawiamy to wszystko ręcznie, a tutaj można sobie wygenerować z prefabu, co jest oczywiście na plus. Ok, dalej sobie przejdziemy, czyli gdzieś tutaj mamy oczywiście distan-, distance type, czyli, yy, generowanie się, odległość generowania się. Tu mamy roślinność, która tu aktualnie jest niedostępna, no bo nie dodamy sobie raczej na środku asfaltu roślinności. E, tutaj już mamy teren. Każdy prefab ma maksymalnie do czterech krawędzi. Jeżeli jakaś nie jest dostępna, to jest wyłączona. Tutaj mamy, załóżmy sobie, zrobimy tak o różnych odległościach. No i widzicie, jedna krawędź, druga krawędź, trzecia krawędź. To wszystko ładnie działa. Jest to już, y, prefab nowego typu, zatem też mamy dostępną, y, dostępną corner. A więc możemy dodać sobie krawężnik. I ładnie to się wygenerowało, ładnie to działa. Nic dodać, nic ująć. Przejdźmy sobie teraz jeszcze do takiego normalnego skrzyżowania. Tu już mamy dostępne, yy, sygnalizacje, czyli semafory. Wybieramy sobie z tej listy. Jeszcze tutaj widzę, że jest jakaś zakładka odnośnie semaforów, to ją sobie dodamy. No i wygenerowały nam się, nam się, yy, te, jak to się nazywa, sygnalizacja świetlna. Co tutaj? Tutaj jeszcze chyba, chyba już nic się raczej nie doda. A możemy jeszcze ten na dole sobie przejrzeć panelik. E, Add Signs to jest dodanie znaków. Jeżeli mamy prefab, już Wam pokazuję. Ten prefab ma siedemdziesiąt cztery tysiące krawędzi. Add Signs albo Signs. E, no i dodają nam się różnego rodzaju latarnie, śmietniki, takie dodatki, które, e, są wymagane. W tym przypadku ich się dodało całkiem mało. Tutaj pa-, palety ktoś sobie, że tak powiem, zadał tyle trudu, żeby je tak poukładać w Blenderze. To jest wygenerowane z Blendera. Znaczy w Blenderze jest to tak ustawione, żeby one się tu generowały. No i elegancko, nie trzeba tego stawiać ręcznie. Prawdopodobnie też jest podobnie z tym prefabem. Add. O, no tutaj się dodało wyraźnie, że to jest cała spedycja. Pięknie, ładnie. Naprawdę fajnie to działa.
No i tak dalej. Mamy, możemy pozbyć się y, znaków. Tego nie używam. Tutaj mamy D L C Guard, czyli no, zaznaczam, do jakiego D L C jest to dobudowane. Ja zazwyczaj to zostawiam. Y, to już omawialiśmy sobie ostatnio, czyli dodanie tego sphere. Nie wiem, jak to share albo coś takiego się to czyta. E, czyli ta strefa, która wyłącza roślinność. Tych zero jedynek nie ruszam nigdy. Remove brushes do kasowania brusha. A z brushem zapoznamy się jeszcze w przyszłych odcinkach. No i to na tyle słowem wstępu odnośnie prefabów. Dziękuję za uwagę. Albo nie. Jeszcze nie. Jeszcze jedna istotna sprawa, która jest mówiona na końcu. Po prostu super Graku. Jest tutaj zakładka Origin, którą zmieniamy sobie główną, że tak powiem, główny nodę, czyli główną, główny, prost, główny kwadracik skrzyżowania. Czyli teraz mamy czerwone tu, teraz mamy czerwone tu, a teraz mamy czerwone tu. Jest to przydatne, gdy na przykład z tej strony przechodzą nam dwie czerwone drogi, no to zmieniamy, przekładamy i wszystko pięknie, ładnie działa. Taka istotna sprawa, którą niestety mówię na końcu. No ale bonus dla tych, co oglądają uważnie. To teraz dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.